Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym materiale, w kolejny sabat. Dotarliśmy do sabatu o nazwie Litha. Tutaj mamy przesilenie letnie, dla wielu z nas jest to noc świętojańska, czy też noc Kupały. Oczywiście tych nazw jest więcej, ale tutaj może skupmy się na tych. No i oczywiście, co nam wnosi ten czas? Jest to tego rodzaju moment, kiedy jakby to wcześniejsze pół roku wcześniejszych sabatów zamyka się i teraz ten sabat, Litha, czyli to święto, to przesilenie letnie, prawda? Między 21 a 20 czerwca u nas w Polsce, ono nam tu otwiera to nowe półrocze, prawda? Które znowu zakończy się, prawda, za pół roku, kiedy te kolejne sabaty nam przeminą, ale tu mamy właśnie ten moment takiego przeskoku. Tak, obchodzimy to święto na różne sposoby, bo, prawda, bardzo słynne i znane tutaj, nawet w Polsce, to jest palenie ognisk, prawda, tak zwana noc świętojańska. Z różnych względów mniej się tego robi teraz, prawda, już nie tak jak kiedyś, ale są organizowane zawsze, więc warto poszukać, poszperać i wybrać się przynajmniej raz, żeby się przekonać właśnie, czym jest takie święto, zobaczyć te nasze takie stare tradycje, prawda, które wiele osób teraz podejmuje się ich na nowo, żeby ożywić, żeby tego ducha znowu tchnąć, prawda, w te nasze celebracje, które przodkowie nasi tutaj bardzo regularnie właśnie co przesilenie letnie tutaj pozwalali sobie na imprezy, celebracje, ogniska, oczywiście i też zakrapiane, i tańce, prawda, i swawole, i różne imprezy wokół tego. No i oczywiście, że to jest dalej celebrowane, to jest dalej, tylko często pod innymi nazwami, często tutaj przy okazji na przykład jakieś festiwale się odbywają właśnie na wiecie, świeżym powietrzu, prawda, do późnych godzin, także tak, o, często na przykład też około północy jakieś tam ognie sztuczne, prawda, no czyli tak, zdecydowanie dzieje się to dalej w Polsce, natomiast gdzieś ta Litha to na pewno odeszła, ta nazwa, prawda, natomiast zostało przesilenie letnie, na pewno nazywamy to często właśnie nocą świętojańską, no wiele osób nocą Kupały, dzięki naszym polskim autorkom, jak na przykład Katarzyna Berenika Miszczuk czy Joanna Laprus, te tradycje, celebracje wracają na polskie ziemię do naszej świadomości poprzez książki, właśnie poprzez różnego rodzaju ich kreacje, produkcje, więc och, ja jestem szczęśliwa. Oczywiście więcej jest tych osób, autorów, autorek, osób, które robią vlogi, blogi, które organizują te spotkania, więc jeżeli słuchasz i jesteś taką osobą, która właśnie pomaga wprowadzić ponownie te celebracje tutaj nasze, polskie, prawda, słowiańskie na nasze ziemię, do naszej świadomości, to napisz w komentarzu, pokaż, gdzie masz vloga, gdzie masz bloga, czy piszesz książki, czy pochwal się, po prostu zaistnij, pokaż się tutaj tym moim tutaj widzom, żebyśmy mogli też pójść, zobaczyć, zasubskrybować, może polubić, bo to jest takie fantastyczne, żebyśmy właśnie organizowali się, też zbierali w te grupy tych Słowian, którzy się czują Słowianami. Ja się czuję Słowianką bardzo, a ty? Jak to u ciebie? Możesz oczywiście też napisać, jak masz ochotę, w komentarzu. Tak, i to jest generalnie święto, kochani, celebrujące najdłuższy dzień w roku. I można powiedzieć, że tutaj natura, Matka Ziemia, prawda, jest w takiej szczytowej formie, wchodząc w tą szczytową formę, prawda, taki moment dla siebie. Jest to oczywiście moment, kiedy z radością i szczęściem celebrujemy światło, słońce, ciepło, życie, prawda, rozwój, obfitość, bo mamy mnóstwo kwiatów, prawda, które kwitną i drzewa owocowe i krzewy zaczynają kwitnąć i owoce już są jakieś i następne przed nami. Po prostu mamy tą radość w serduchu, prawda, że ta obfitość wszystkiego przed nami i często jesteśmy albo w trakcie wakacji, albo przed wakacjami. To jest też takie ekscytujące, prawda, więc tak, jest to fajny czas. Oczywiście inne popularne obchody, jak palenie ognisk, to także no, te tańce, te gry na instrumentach, prawda, ucztowanie, śpiewanie i tak dalej, wiadoma rzecz, ale oprócz tego, kochani, jeszcze wianki. Plotło się wianki, dalej niektóre osoby plotą te wianki i to no tam te leśne, powiedzmy, czy może bardziej niż leśne, takie polne kwiaty, popularne bardzo, ale o tym właśnie te autorki, które wymieniłam, dużo piszą w swoich publikacjach, także jak ktoś ma z Was ochotę, to zasięgnijcie ich opinii. Natomiast tutaj, kochani, ten czas właśnie Lithy, ten sabat ze słoneczkiem w tle i tym razem w znaku raka, prawda, jesteśmy już, czyli jest to taki czas właśnie miłości, ciepła, wdzięczności, właśnie jeszcze wdzięczność właśnie, bo tu możemy poczuć tą wdzięczność za to, jak jest pięknie, za to, jak jest przyjemnie, za to, prawda, skupić się na tych rzeczach, także to też jest na pewno fantastyczne. Na pewno też każdy z nas tutaj na pewno czuje, że coś tu się kończy jakby w tym momencie, prawda, i coś nowego jakby się zaczyna. No wiadomo, każdy koniec jest początkiem czegoś nowego.
Tak, jest to ten właśnie punkt na tym kole astrologicznym, gdzie dokładnie coś się kończy. To pierwsze półrocze tych sabatów się kończy i zaczyna się kolejne, prawda? Tak, jest to na swój sposób, powiedziałabym, magiczny próg, który tak trochę wprowadza nas, bo wcześniej mieliśmy znaki i te początkowe cztery, prawda? Trzy, przepraszam, bo przedtem mieliśmy baranek, byk i mieliśmy bliźnięta, teraz wchodzimy w raczka, czyli tam działaliśmy na różne sposoby, teraz tak wchodzimy w te uczucia, prawda, w te relacje, w te związki, czyli miłość tutaj, prawda, i to też jest taka fajna zmiana, czyli to tak jakby nam się zmieniało między działaniem, konkretną aktywnością, a odczuwaniem bardziej, prawda, wczuciem się w to wszystko, no bo jest przyjemnie, to nam się aż chce odczuwać to, co wokół, prawda? Tak, no i wiadomo, lato, jak ten sezon, prawda, miłości, romansu, czułości, odpoczynku, przyjemności, spędzania czasu na świeżym powietrzu, także to też jest takie cudowne. Tak, oczywiście właśnie ta wdzięczność tutaj i to jest czas, kiedy możemy się super na tym skupić, bo mamy mnóstwo rzeczy, za które możemy być wdzięczni, takich po prostu naocznie widzianych. Warto w tym czasie, cały ten czas, nawet letni, prawda, do kolejnego sabatu pozwolić sobie właśnie na pisanie dziennika wdzięczności, prawda, razem z celami jakimiś na kolejne 6 miesięcy na przykład można sobie rozpisywać, ale to tak jakby się to już wydarzyło, uciesz się z tego, wyobrażając sobie, że to już jest z tobą, pomyśl sobie, poczuj, jak będziesz się czuć, kiedy to twoje pragnienie, marzenie już jest zrealizowane, prawda? Oczywiście jest to też czas na to, żeby gdzieś zanurkować w naturę, prawda, pozwolić sobie, żeby też zanurkować w siebie, czyli pobyć ze sobą, bardziej ze sobą w naturze na przykład, porozwijać się w jakimś obszarze, który by się chciało, czy osobiście, czy duchowo, czy w jakiejś, nawet zawód, jakiś tutaj rozwój, po prostu nauka. Tu nam idzie to wszystko lepiej, szybciej, bo chce nam się, bo ta energia jest, bo jest to słońce, prawda, bo natura nas jakby tu mobilizuje, bo sama działa na wysokich obrotach, więc łatwiej jest wtedy, prawda, też współdziałać jakby z energią matki natury w tym czasie. Tak, tyle wstępu, kochani. I teraz jak zawsze przejdziemy sobie po kolei do książeczki, później do kart i oczywiście jak zawsze będziecie mieć stopki czasowe, więc każdy może wybrać to, co ma ochotę zobaczyć albo wrócić się do jakiegoś obszaru. Dobrze, to idźmy teraz do książeczki.
Jak zawsze prezentuję Wam, kochani, kolejną książeczkę z tej serii, którą ja akurat posiadam, z wydawnictwa Illuminatio. Deborah Blake, Litha, Rytuały, przepisy i zaklęcia na przesilenie letnie. Ta książeczka, ta seria doczekała się już nowych okładeczek, także możesz znaleźć je z innymi nowymi okładkami, które są inne, troszkę bardziej kolorowe. No ja mam właśnie tą serię, która jest tutaj pokazana, prawda? I powiem szczerze, bardzo ją lubię, bo bardzo są te okładki właśnie związane z naturą i powielają się tutaj te rysuneczki, które są w środku. Są śliczne. Dla mnie ta seria jest naprawdę, nie zamieniłabym absolutnie na tą nową, także jeżeli ta Ci się podoba bardziej, zwróć uwagę, żeby kupić właściwą właśnie książeczkę, bo tak jak mówię, są różne okładki i ja mam wydanie trzecie z 2021, wydawnictwo Kobiece. A czemu tu mamy Illuminatio? Ojejku, coś tu jest. A, czekajcie, bo już widzę, że tutaj... Tu mam wydawnictwo Kobiece, a tutaj mamy polska edycja Illuminatio 2021. Aha, copyright. Aha, okej. Okej, copyright tutaj. W tym temacie. No dobrze. No dobrze, oczywiście jakby ktoś sobie życzył, mamy też po angielsku jako oryginał, prawda, i wtedy mamy Midsummer, Rituals, Recipes and Love and Lore for Litha. Taki tytuł jest. And Lore, tak, for Litha. Ok, i wtedy jest 2015 rok, no i oczywiście też Deborah Blake. Dobra, zobaczcie sobie może, kochani, tutaj spis treści, bo każdy najlepiej sam sobie przeczyta. I one, słuchajcie, wszystkie są tak samo, te książeczki skonstruowane. To jest super fajne, bo jeżeli znasz jedną, to później łatwo ci się poruszać po innych i to jest genialne. W każdej z tych książeczek właśnie jest to koło czasu podzielone na półkulę północną i na półkulę południową. W zależności od tego, gdzie mieszkasz, prawda, te różne sabaty przypadają na różne momenty w roku. No my jesteśmy na półkuli północnej tutaj, prawda, w Polsce i my mamy tutaj, o tu jest ten moment, prawda, kiedy to koło się zmienia na Lithę, jest 21, 22 czerwca, tak. Dobrze, idźmy dalej. No i oczywiście jak zawsze podobnie tutaj stosunek, prawda, do tego tych nowych osób, to jak to współcześnie parę słów na początku, później mamy stare praktyki. Te rysuneczki, powiem Wam, dla mnie to jest mistrzostwo.
Uwielbiam sobie je kolorować właśnie w tych kolorach danego sabatu, danego czasu. Także może też ktoś z Was by sobie chciał coś takiego. No i tu mamy jak zawsze wstęp, prawda, jakieś tam informacje. W każdym jest trochę na temat właśnie każdego sabatu, trochę tych informacji, różnych też przypisów, różnych o mitach, o boginiach, o celebracjach, o jakichś tam folklorach, prawda, przekazach tutaj, także naprawdę dużo ciekawych informacji. Tutaj na przykład mamy tradycyjne symbole przesilenia letniego, prawda, i jakieś mamy o zwierzątkach mocy, na przykład róż inne też. No fajnie jest, słuchajcie, dowiedzieć się na pewno, czym to idzie, prawda, ten dany sabat. Tu mamy później zaklęcia wróżby, jakie można sobie wykonywać w tym czasie. Jakieś tam też widzę rozkłady są tarota, receptury i rękodzieło i tu też, prawda, różne, różniste. Co można robić też dla na przykład Matki Natury, czy z tych rzeczy, które można znaleźć w tym czasie w naturze, prawda, jakie rękodzieło. Później mamy modlitwy, wezwania tutaj do kolejnych konkretnych bogów, bogiń, prawda, związanych z tym czasem. Potem mamy rytuały świąteczne, też jakieś też afirmacje, zawołania, modlitwy konkretne, prawda, wezwania, pojęcia związane z sabatem Litha i tutaj tak jest troszeczkę to zebrane, no jak w każdej tej książeczce, no i oczywiście polecane lektury, bibliografia, strony tam też były internetowe, wybrane źródła o autorce i jeszcze tu mamy te propozycje dalsze. Także tak wygląda książeczka i generalnie one, tak jak mówię, każda jest tak samo tutaj podobnie, prawda, zrobiona. Każda kolejna. Nie jest to może, słuchajcie, wielkie studium na ten temat, prawda? No bo jak widzicie, to jest książka, no, wielkości dłoni, ale jest to wystarczająca informacja dla osoby, która chciałaby się więcej dowiedzieć na ten temat, czy wejść w ten temat, prawda, rozwinąć się w tym temacie, gdzieś dowiedzieć się czegokolwiek, czy może jak potrzebujesz po prostu zacząć tym tematem się interesować, no to jest naprawdę fajna, taka wdzięczna bardzo seria. No i mamy karty, też oczywiście z tej serii, którą już tu znacie, że Wam prezentuję, Seasons of the Witch. I ciekawe, zobaczcie, bo jakiś czas temu zrobiłam sobie kolor paznokci idealnie właśnie pasujący <laughs> do tego złotka tutaj. Właśnie jak wczoraj to zauważyłam, to byłam zafascynowana, mówię, niesamowite, że tak jakoś się mi to połączyło. A co ciekawe, słuchajcie, sama zrobiłam ten kolor z dwóch lakierów, także tym bardziej jakby mnie intuicja sama poprowadziła, prawda? Ok. Seasons of the Witch, Litha Oracle, Lorriane Anderson and Juliet Diaz. I mamy ilustrację jeszcze Tijana Lukovic.
I tutaj jest oczywiście Rockpool jako wydawca i po prostu te złocenia, no tu powiedziałabym nie złocenia, tylko jak to powiedzieć właściwie, wyświecone, fioletowo-różowe, tak, przepięknie to wygląda. Zobaczcie z tyłu, kto ma ochotę, jak to ustawić, tak może, zatrzymaj sobie i przeczytaj. Mamy tu 44 karty, mamy przewodnik. Pudełeczko jak każde z tych takie twarde, prawda? Tutaj naokoło mamy przepięknie to opisane, więc jak nie postawisz, to zawsze ładnie wygląda. W środku mamy ten przesuper śliczny kolor, uwielbiam. Powiem Wam, że to jest jeden z moich ulubionych fioletów, właśnie taki lekko różowawy. Dobrze, mamy książeczkę, jak zawsze, prawda? I mamy karty też, zobaczcie, jakie piękne tyły i fajnie, bo jest tylko papierek. Zaraz przejdziemy do kart. Zacznijmy sobie od książeczki. <clears throat> Motylek, zobaczcie, jako symbol tutaj <clears throat> właśnie tego letniego przesilenia, kiedy to tak dużo mamy motyli, możemy cieszyć się, prawda, z ich obecności piękna. <clears throat> Dobra, co tu mamy? 2024 Rockpool Publishing, czyli świeżynki. <clears throat> Nagrywam tu w 2025. I teraz tak, znowu może zobaczcie sobie, kochani, co mamy w treści. No i oczywiście tu później każda karta jest opisana. <clears throat> Do końca to mamy autorach, ilustratorce. Tak, no i jak zawsze wstęp, prawda? No jak zawsze. Dobra, to może te wstępy to przejdźmy, bo wiadoma rzecz, że to tak samo jak we wcześniejszych częściach. Natomiast, o właśnie, karty. No i oczywiście, że karty zawsze są opisane tak samo w tych książeczkach. W znaczeniu podobnie to też wygląda, prawda? Czyli jeżeli masz jedną z tych książeczek, to łatwiej potem już się orientować w kolejnych. Przepiękne są te rameczki i zawsze w kolorze właśnie tym dominującym, jakby tutaj przewodzącym, jak tutaj ten właśnie taki delikatny fioletowo-różowy. I tu karta kolorowa, mamy nazwę, później słowa kluczowe, jest opisane, prawda? Co oznacza wyjęcie też tej karty. I później mamy jakieś techniczne jeszcze takie praktyczne ćwiczonko, które sobie można tutaj wykonać w związku z wyciągniętą tą kartą.
Prawda, wczuć się jakby w energię tej karty. No i tak to wygląda tutaj przez całą książeczkę. Muszę przyznać, że jeszcze nie pracowałam z tymi kartami. Tak, są dla mnie nowe. No przez to właśnie, że były zbudowane końcem 2024 i kupiłam je początkiem 2025, więc to jest pierwszy sabat Litha właśnie, kiedy mam tę książeczkę i te karty. W związku z tym planuję właśnie pracować z nimi aż do kolejnego sabatu. Także możliwe, że też popracuję z nimi na jakichś horoskopach na Mistycznym Ogrodzie. Jakby ktoś z Was chciał zobaczyć, to zapraszam. Tam ten pierwszy mój kanał, taki większy. Tu jak zawsze od Rockpool coś do pobrania. Och, zobaczcie, kochani, och, zobaczcie. Idealne, tylko to bardziej brokacikowe, prawda, te boczki, karteczka papierkowa, super. I te tyły przepiękne. No, muszę przyznać, że całkowicie w mój gust. Uwielbiam wszelkiego rodzaju fiolety, ale ten właśnie taki tutaj nawet przechodzący różowo-fioletowy, od jaśniutkiego do bardzo ciemnego, jest po prostu marzenie. Przepięknie to wygląda, absolutnie. Przepięknie. Dobra, zobaczmy sobie karta po karcie, tylko może tak wygnę je troszkę, żeby... Zastanawiam się, czy obniżać, ale chyba zostawię tak, przynajmniej nie będzie od lampy, może odblasków. Ok. Czy to widzicie? Jeszcze sprawdzę. Dobrze, ładnie widać. Ok. No to zobaczmy sobie karta po karcie. Jak zawsze mamy obraz, prawda, nazwę, numeryczną wartość i tą pierwszą podpowiedź tutaj na karcie, reszta jest dopowiedziane w książeczce, prawda? Ale już sama karta daje nam możliwość zrozumienia czegoś, zauważenia. Fajne też, że każda z tych części, prawda, z tych kart łączy się z jakimś tam znakiem zodiaku, więc to też jest fajne, tu akurat z raczkiem, z osobami spod znaku raka. Tak. Och, jak cudnie. Uwielbiam po prostu to wszystko, co tu jest pokazane, bo dla mnie to jest piękna pora roku, właśnie taka barwna, kolorowa, na bogato, owoce, warzywa, prawda, kwiaty. Jest przyjemnie, ciepło, okosik się tu też pojawia, kosy właśnie, uwielbiam kosy, ptaszki, można posłuchać, jak pięknie śpiewają, popatrzeć na matkę naturę w pełni, prawda, jest absolutnie zjawiskowe dla mnie.
Tak. Już nie mówiąc o tym, że ludzie są tacy jacyś przyjemniejsi w tym <laughs> czasie. Nie wiem, czy też to zauważyliście, że wszyscy się stajemy tacy bardziej właśnie otwarci, przyjemni dla siebie nawzajem. No ja nie mówię, że wszyscy, bo oczywiście, że są osoby, które są całe życie niezadowolone, ale prawda? O, zobaczcie, znowu kosik, och, uwielbiam. Ale większość nas w czasie letnim, prawda, staje się tacy się stajemy lżejsi troszkę, jakby nam się dzieciństwo troszkę przypomina, może jakieś tam te wakacje, kiedy było czasu tyle wolnego. Och, tak, to były piękne czasy, <laughs> że można było sobie przez 2 miesiące, prawda, po swojemu funkcjonować w taki czy inny sposób. Tak. Piękne. Ciekawa na pewno jest to seria. Ja mam całą oczywiście. <laughs> Jest jeszcze jedna talia oprócz tej serii. Ona się chyba nazywa Witches Oracle. To też Wam zaprezentuję, bo chyba jeszcze nie zrobiłam. Taka czerwono-czarna okładka. Ale to tak czuję, że fajnie by było może bliżej tego sezonu, prawda? Witches, czyli powiedzmy gdzieś tam. Dla mnie sezon Witches się zaczyna, jak się jesień zaczyna, czyli tak gdzieś wrzesień, październik, prawda? Wtedy jest taka kulminacja tej energii. Jakby. Tak. Dajcie znać, kochani, czy znacie tą serię, czy macie, czy lubicie, czy korzystacie. Tak. Jak widzieliście, zauważyliście może, kochani, te karty są śliskie, błyszczące. Oczywiście te boczki też trzeba liczyć się z tym, że z czasem mogą się zdzierać. No jak są nowe, to są po prostu absolutnie, zobaczcie, przepiękne. Całość robi naprawdę ogromne wrażenie. Fajnie to jest pomyślane właśnie, że każdy miesiąc wnosi te inne kolory. Uwielbiam to absolutnie. Jakość, a trwałość, no trzeba się liczyć, że złocenia będą się sypać. Karty takie błyszczące, wiadoma rzecz, że się palcują, to już wiemy. Jakość jest ok, fajna, bo jest dosyć elastyczna. I też to, że są śliskie, pomaga na przykład w tym, że można je przetrzeć. Czasem nawet wilgotną, delikatnie szmatką, później suchą, szybciutko od razu. I w ten sposób też można odświeżać, co na przykład z matowymi kartami nie da się tego zrobić, bo by od razu się zniszczyły, prawda? Nasiąknęły tą wodą.
Więc wilgocią w znaczeniu, wiadomo, <laughs> nie kąpię kart, słuchajcie. Ale tak, zauważyłam, że to czasem jest potrzebne, żeby tak przemyć, no szczególnie jak się zawodowo pracuje. Wiadoma rzecz, że ja każdego dnia bardzo intensywnie pracuję z kartami, więc później trzeba też pozwolić sobie na ich odświeżenie. Jeżeli masz jakieś swoje sposoby, które na przykład są inne niż z wodą, to daj znać proszę, bo z przyjemnością posłucham, jak inne osoby sobie z tym utrzymaniem higieny w kartach radzą. Dobrze. No nie będę ich oceniać, kochani. Wiecie, ja nie czuję tego już, bo to już jest kolejna seria, kolejne karty w tej serii, więc w związku z tym zostawię nam to. Jest cudownie, że ta seria jest stworzona. Uwielbiam. Tak, te prace autorskie plastyczne są tu utrzymane w podobnej jakby, jak to nazwać, stylistyce, prawda, przez całą serię. Chociaż się ilustratorki chyba, jak dobrze mówię, osoby ilustrujące, może tak powiem, zmieniały tutaj podczas, to nie jest jedna osoba, tylko tam więcej z kolaboracji, ale jednak jest to utrzymane właśnie w tym podobnym stylu, co jest fajne na pewno, bo takie to jest połączenie, prawda, całości. Dajcie znać, kochani, czy lubicie, czy znacie, czy macie, czy polecacie, prawda, ten komplet, te karty. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, jak to u Ciebie wygląda. Ja uwielbiam je, bo oprócz tego, że dają to, co dają właśnie treścią czy obrazami, to jeszcze oprócz tego te barwy, te kolory też dają możliwość pracy z poszczególnymi czakrami, prawda, wibracjami barw w znaczeniu, więc dla mnie jest to naprawdę super, super, super pozycja. Dobrze, tyle dzisiaj. Życzę nam wszystkim fantastycznego czasu Lithy, bo to jest oczywiście czas od teraz do kolejnego sabatu. Życzę nam, żeby to lato było przepiękne, wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju i wniosło nam mnóstwo fantastycznych rzeczy. No i kochani, do usłyszenia w kolejnym materiale. Pa, pa.